Cześć, witajcie. Znajdujemy się w miejscowości Kruszyna w województwie mazowieckim. Jesteśmy na etapie realizacji nowej pompy ciepła Panasonic Aquarea z wbudowanym zasobnikiem o pojemności aż 260 litrów. Chodźcie, zobaczcie montaż. Zbiornik o takiej pojemności pozwoli na komfortowe korzystanie z ciepłej wody użytkowej dla 5 osób. Dwa czujniki zlokalizowane na górze i w środku zbiornika zapewniają stale komfortową temperaturę. W środku znajduje się również filtr magnetyczny, który zapewnia dobrą jakość wody w instalacji. Likwiduje przy tym dodatkowe koszta za osprzęt w instalacji hydraulicznej. Pompa ciepła posiada bardzo intuicyjny panel sterowania oraz dodatkowo można sterować urządzeniem zdalnie, co jest bardzo komfortowe dla użytkowników. Korzystając z usługi Service Cloud, możemy zdalnie sterować ustawieniami i na bieżąco weryfikować wszystkie usterki, które występują w pompie ciepła. Na przykładzie tej inwestycji możemy pokazać, jak ważne jest odpowiednie zaplanowanie instalacji pod pompę ciepła już na etapie ogrzewania podłogowego. Średnica rur podłączona do rozdzielacza podłogowego powinna być odpowiednio dobrana do zapotrzebowania cieplnego budynku oraz do mocy pompy ciepła. Jest z nami pani Milena, inwestor inwestycji. Pani Mileno, wielu użytkowników, którzy rozpoczynają budowę domu, nurtuje wiele pytań. Czy mogłaby nam Pani opowiedzieć, jak wyglądał etap tej budowy? Czy dużo czasu zajęło od momentu uzyskania pozwolenia na budowę domu do osiągnięcia przykładowo stanu surowego zamkniętego budynku?
W moim przypadku, nie wiem, czy to jest standardowo, około pół roku. Miałam dobrego projektanta, który otrzymał bardzo szybko pozwolenie na budowę dla mnie. Również miałam znajomego murarza, który był dosyć dostępny i wujka, który mi nadzorował tą budowę pod względem technicznym, ze względu na to, że buduję sama. Jeśli chodzi o dach, też miałam tutaj preferencyjne warunki, bo moi wujkowie są dekarzami, więc zrobili mi taki mały prezent i wykonali poszycie dachowe. Więc stan surowy zamknięty osiągnęłam mniej więcej w 6-7 miesięcy.
Rewelacja, czyli można powiedzieć, że dużo bliskich przyczyniło się do budowy tego domu. A proszę mi powiedzieć, czy dużo wykonawców przez etap całej budowy się, potocznie mówiąc, przewinęło przez budowę?
Na razie takich to będzie 4-5 wykonawców różnych, nie licząc oczywiście rodziny. 5, 6 nawet z murarzem.
Nie licząc rodzin, 5, 6. I jak przebiegała ogólnie współpraca z wykonawcami? Czy były jakieś przeciwności losu?
To wszystko zależy od wykonawcy. Jak wiadomo, z niektórymi jest lepiej, z niektórymi gorzej. Miałam wykonawców, z których jestem bardzo zadowolona. Mam wykonawców, których niestety musimy robić pewne poprawki, tak jak tutaj wy zmieniacie mi niektóre rzeczy w instalacji. Niestety nie byłam świadoma niektórych Niuansów technicznych na etapie hydrauliki, teraz musimy trochę to poprawiać, więc to wszystko zależy od wykonawcy, ale zazwyczaj jestem zadowolona całkiem, mi się zdaje, porównując do innych, mam duże szczęście.
Dokładnie, można tak powiedzieć. Właśnie tak, nawiązując do tych poprawek, oczywiście jak pani tylko skontaktowała się z naszym doradcą techniczno-handlowym, to tak naprawdę to była pierwsza rzecz, o którą nas doradca techniczno-handlowy działu realizacji pytał. Było to niepoprawne dociągnięcie rur zasilania do ogrzewania podłogowego. Nie ma co ukrywać, było dociągnięte zasilanie tam 26 chyba było, prawda?
Tak, zewnętrzna średnica 26.
Dokładnie, na 9 pętli. No według nas to jest niestosowne do działania przy niskich temperaturach, pracy pompy ciepła. Zaleciliśmy montaż średnic 32 co najmniej w PEX-ie, żeby osiągnąć odpowiednie przepływy. Wszystko udało się zrobić. Pani Mileno, do ogrzewania domu zdecydowała się Pani na pompę ciepła. Co skłoniło Pani do podjęcia takiej decyzji, aby akurat dom ogrzewać pompą ciepła?
Tak naprawdę tutaj na tej wsi nie mamy gazu, podłączenia. Dla mnie butla gazowa trochę nie wchodziła w grę. Przez to, że dom będzie użytkowany na weekendy, na wakacje, a ja docelowo na stałe mieszkam w Warszawie, uznałam, że muszę mieć zdalne sterowanie urządzenia z Warszawy, też żebym wiedziała dokładnie, że jeśli coś się stanie, jakakolwiek awaria, że muszę tu przyjechać i wtedy zareagować.
Czyli w głównej mierze chodziło o komfort użytkowania tak naprawdę.
Tak, wygoda, tak naprawdę.
Super. A dlaczego Pani zdecydowała się na akurat firmę BUDOTOM?
Jesteście jedni z nielicznych, co mi dali pełną ofertę w PDF-ie razem z modelem. Też nie ukrywam, gwarancja 7 lat na Panasonica był dużym plusem, zdalny serwis i też trochę się obawiałam instalatorów, którzy są krótko na rynku, bo później w przypadku problemów z pompą mogę mieć problemy, których ja sama nie rozwiążę. Dlatego uznałam, że postawię na firmę, która już jest kilka lat na rynku. Czytałam o Was dobre opinie, też miałam dobry kontakt z Waszym przedstawicielem handlowym. No i tak, w taki sposób zamknęliśmy tak naprawdę tutaj temat deal.
Jasne. A proszę mi powiedzieć, jak wrażenia po pierwszym kontakcie z naszym doradcą techniczno-handlowym?
Bardzo pozytywne. Z panem Tomaszem miałam bardzo częsty kontakt telefoniczny. Też pan Tomasz mi wytłumaczył kilka niuansów technicznych, bo ja też wolałam wiedzieć i rozwiać wszystkie wątpliwości. Więc wszystko na plus, szczególnie też sytuacja z rurkami, to pan Tomasz to zauważył, że mam tutaj małe niedociągnięcia techniczne.
Więc tutaj też dostałam propozycje i alternatywy, co mogę zrobić, żeby to rozwiązać. I wspólnie tak naprawdę doszliśmy do najlepszego rozwiązania i też doceniam to, że mi poradził, że lepiej nie iść w pompy obiegowe, tylko po prostu wymienić obecne rurki, co było bardziej ryzykowne ze względu na kłucie posadzki, czego się obawiałam.
Dokładnie.
Jednak długoterminowo moim zdaniem będzie lepszym rozwiązaniem, tak samo mi pan Tomasz rekomendował.
Dokładnie. Na tej inwestycji wykonaliśmy nowe zasilanie do rozdzielacza ogrzewania podłogowego ze względu na to, że wcześniejszy wykonawca zastosował zbyt cienką średnicę rur. Stosowanie zbyt cienkich średnic rur w instalacji ogrzewania podłogowego skutkowałoby tym, że po pierwsze urządzenie pracowałoby nieprawidłowo, a po drugie pomieszczenia nie byłyby odpowiednio dogrzane. BUDOTOM jako kompleksowy wykonawca zapewnia gwarancję jakości realizacji. Przed przystąpieniem do każdego montażu dokładnie weryfikujemy prawidłowość podłączeń instalacji, a także pomagamy w naprawie pewnych błędów. Najlepiej zlecić nam kompleksowe wykonanie instalacji sanitarnych oraz pompy ciepła, aby mieć gwarancję wykonania instalacji w najwyższym standardzie oraz aby instalacja oraz pompa ciepła była ekonomiczna i komfortowa w użytku.